Mam na imię Roman. Od 5 lat nałogowo czytam komiksy, przez co wyrzucili mnie z roboty, odeszła moja kobieta, a kumple odwrócili się ode mnie. A to wszystko przez audycję prosto z kadru. Najgorszemu wrogowi tego nie życzę.
Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z kadru. W każdy czwartek o 17:30. Witam serdecznie w audycji Prosto z kadru, czyli w kąciku komiksowym w Radio Afera. Przed mikrofonem Filip Bąk, za sterami Wojciech Lisiecki, a dzisiaj obok mnie mam naprawdę niesamowitego gościa, którym jest Paweł Jóźwiak.
Witam serdecznie. Dziękuję za ciepłe słowa.
<laughs> Paweł Jóźwiak jest... W zasadzie twoja CV-ka jest tak długa jak moja CV-ka plus list motywacyjny. Ogółem czterokrotny mistrz w grapplingu i w brasilian jiu jitsu, czarny pas chyba we wszystkich sztukach walki. Ogółem.
Wiesz co, jak człowiek robi całe życie coś, co kocha, no to tak to wygląda potem. Ma się czym pochwalić. No to chyba tyle.
A obecnie co robisz? Jak działasz?
Wiesz co, no całkowicie poświęcam się karierze sportowej, ale głównie już teraz moich zawodników, poprzez to, że działam w Poznaniu, w moim klubie MMA Poznań.
Mhm. Twój klub, MMA Poznań, dosyć wymowna nazwa. To znaczy, że można tam pobierać nauki, jeśli chodzi o sztuki walki.
Wiesz co, mamy bardzo ciekawą ofertę, bo tam jest 12 różnych sztuk walk. To jest mniej więcej całe moje życie i od rana do wieczora i kilkunastu instruktorów poświęca swój czas dla ludzi, którzy obojętnie o której godzinie chcą przyjść potrenować.
12 sztuk walk?
Dokładnie.
To znaczy, że tak wszechstronnie, czy to jest jakby pod jeden jakby ogólny styl MMA, to jest...
Nie, nie, nie. MMA jest osobno, potem mamy na przykład boks, potem mamy brazylijskie jiu-jitsu, no to jest jakby specjalizacja. Jak ktoś chce porządnie się nauczyć uderzać, no to robi boks przez półtora godziny. Jak ktoś chce porządnie nauczyć się chwytów, to przez półtora godziny robi chwyty. W tej chwili jakby nie mieszamy. MMA też oczywiście jest specjalizacją. Tam też jakby no, to jest dla wyjątkowych ludzi, którzy chcą takie mocne treningi, prawda? Mamy też Krav Magę, gdzie chodzi zupełnie o coś innego, o samoobronę, taktykę przetrwania na ulicy, zasady i na przykład trening z bronią, obrona przed nożem, różne takie bardzo fajne, ciekawe rzeczy.
Czy to jest tylko tam udzielasz się jako trener w tej szkole?
To nie, oczywiście, że to jest jakby fragment mojej działalności. Część czasu spędzam szkoląc jakby służby mundurowe, wojsko, policję. Prowadzę seminaria w całej Polsce, no i bardzo dużo czasu spędzam na zawodach polskich czy zagranicznych. No, trochę mi to czasu zajmuje, ale nie narzekam, broń Boże.
Czyli jeśli będzie jakieś starcie jednego z naszych słuchaczy z policją czy ze służbą mundurową i ktoś zasadzi mu dźwignię, to tak ten może poczuć, że aha, Paweł Jóźwiak cię uczył. Tak, tak, Paweł Jóźwiak mnie uczył.
To znaczy, no, Sprawa jest prosta, jeśli chodzi o pracę ochroniarza, policjanta czy służby mundurowe, to tak naprawdę chodzi, żeby klient, który, nie wiem, z jakichś powodów stawia opór, żeby nie wylądował w szpitalu, tylko na komisariacie na przykład.
Wiadomo. Przyszedłeś tutaj, znaczy audycja komiksowa, aczkolwiek dzisiaj mamy taki fajny dzień, ponieważ odpaliliśmy konkurs. Do wygrania jest książka Bramkarz dzikie zwierzę, którego jesteś autorem, a do której to książki ja miałem osobiście przyjemność robić ilustrację w formie komiksu niemego. Także stąd książka o bramkarzu dzikie zwierzę w audycji prosto z kadru. No właśnie, jak to należy interpretować, że przez całe życie miałeś w sobie taką duszę humanisty, duszę poety, ale przez przypadek zacząłeś ćwiczyć sztuki walki i tak zostało, czy...
Nie, to jest odpowiedź prosta. Tak pisałem sobie do szuflady, bo gdzieś w tym tempie życia, którym spędzam, to pisanie takich wspomnień, anegdot w zasadzie, to odpoczywałem przy tym. W pewnym momencie właśnie wpadłem na ciebie i kiedy zrobiłeś komiksy do tej strony, to stwierdziłem, że to jest coś, co warto, żeby wyszło na światło dzienne. I tak naprawdę w tej chwili ta książka, ona w zasadzie jest taką coś, co warto w życiu zrobić. Myślę, że jakąś książkę warto napisać, żeby zacząć w ogóle jakiego się ma pazur pisarski, czy się ma, czy się go nie ma. Myślę, że się książka udała. Ona w tej chwili jest takim elitarnym egzemplarzem w zasadzie, żeby ją zdobyć, to trzeba wygrać jakieś zawody, gdzie ona funkcjonuje na zawodach. Jak ktoś zasłuży ewentualnie, to może u mnie w klubie się, że tak powiem, po nią zgłosić. Natomiast nie było moim zamysłem wejść na rynek, nie wiem, pisania książek i tak dalej. Czy ja jestem humanistą? No, będąc wojownikiem, na pewno trzeba być po części filozofem. To jest jakby, wiesz, gotowość na śmierć. My żyjemy według takich zasad kodeksu Bushido. To kiedy zaczynało się, byliśmy miłośnikami wschodu, także te hasła typu śmierć nadaje życiu sens, a dyscyplina sprawia przyjemność, to my do końca w to wierzymy. To jesteśmy na tyle zdyscyplinowani, że ból dla nas to jest motywacją. Ból czy wiesz, ciężkie treningi to wręcz potęgują w nas chęć działania. My jesteśmy wojownikami, my się nie cofamy przed tym. Kiedy, wiesz, trzeba słabego bronić, to wchodzimy my po prostu, prawda?
A jeśli ktoś nie trenuje sztuk walki, ale bardzo, bardzo mu zależy, to w jaki sposób, przez jaką stronę internetową mógłby się skontaktować, żeby ewentualnie porozmawiać? W jaki sposób?
Jeśli komuś bardzo zależy, to jeżeli znajdzie nasz klub i udowodni, że mu bardzo zależy, to myślę, że to jakieś szanse są, więc dla chcącego nic trudnego.
Przypominam, że nazwa to MMA Poznań Gold Team. Ale prosto z kadru również wychodzi wam naprzeciw, ponieważ można wygrać to w różnych turniejach sztuk walki, ale dzisiaj odpaliliśmy konkurs, gdzie do wygrania są 3 egzemplarze tej książki. Paweł Jóźwiak, Bramkarz, dzikie zwierzę.
Do tego z wydawnictwa JPF dostaliśmy 4 mangi. Są to Soul Eater tom 3, Bleach tom 26, Naruto 59 oraz One Piece tom 20. To są najnowsze numery z tych poszczególnych serii. Zasady są banalnie proste. Wchodzicie na Facebooka, dobra, to jest ograniczenie, że ludzie tylko, którzy są zalogowani, mają profil na Facebooku, mogą brać udział w tym konkursie, ale znajdujecie prosto z kadru na Facebooku, znajdujecie MMA Poznań Gold Team na Facebooku, komentujecie nagrodę, którą chcielibyście otrzymać. Najlepszy komentarz otrzymuje właśnie książkę, tudzież komiks. No i tam jeszcze oczywiście trzeba udostępnić zdjęcie. Jeśli chodzi o komentarze, to proponuję, żeby nie pisać, że o, jestem taki biedny, biedny, chciałbym tą książkę, tylko coś napisać z jajem, kreatywnie. Później sam mistrz będzie wybierał zwycięzców. Ale wracając do książki, napisana jest taka lekkim językiem. To nie jest literatura, że tak powiem, wyższa, to nie są Krzyżacy, to nie jest Quo Vadis, to jest coś, co po prostu człowiek, który całe życie jakby pracował z młodymi ludźmi, który zajmował się konkretną tematyką, czyli sztuki walki, ma co do powiedzenia, to właśnie takim językiem piszesz, co jest bardzo przyjemne w odbiorze, moim zdaniem. Dzikie zwierzę bramkarz, znaczy bramkarz dzikie zwierzę, czyli to jest tylko i wyłącznie etap, kiedy pracowałeś jako ochroniarz w klubach w Poznaniu.
Znaczy to, powiem tak, tak zaczynając cała historia klubem Poznań, to było tak, że klub powstawał, kiedy ja pracowałem w ochronie i tak naprawdę moim marzeniem było, nie wiem, oddać życie za ojczyznę, czy gdzieś tam w ochronie osobistej kogoś zasłonić. W ogóle nie myślałem o jakimś klubie i tak dalej. Natomiast no gdzieś tam, powiedzmy, przy okazji przypadkiem zacząłem prowadzić treningi. To się dzisiaj przerodziło w klub, który ma 200 zawodników, czyli coś dużego, ale jakby no życie zaskakuje pozytywnie. Jeżeli coś kochasz, no to jakby wybiera za ciebie i tyle. Natomiast mój system filozofii to jest to, wiesz, to co jest na ulicy, co macie obronić, to musi działać. A zwłaszcza jak jesteś w niebezpiecznych sytuacjach, typu jak robisz, pełnisz funkcję właśnie ochroniarza, czy bramkarza właśnie, gdzie jesteś atakowany przez pijany tłum, czy na przykład robisz ochronę osobistą, no to te techniki powinny działać. A jeżeli jest taka książka, jeżeli tak twoim zdaniem jest faktycznie taka książka, to być może ona odzwierciedla ten mój prosty nóż. <laughs> Przepraszam. Jak jest obrona przed nożem na przykład, ona jest prosta i skuteczna, bo musi taka być. To tak samo może pisanie ten gdzieś tam trochę odzwierciedla moje patrzenie na życie.
Znaczy to nie ma przerostu formy nad treścią po prostu, jakby język jest adekwatny do tematyki, takie jest moje zdanie.
Wiesz, jestem prostym człowiekiem. <laughs> Prosty człowiek napisał prostą książkę.
Aczkolwiek nie wyolbrzymiasz. Nie wyolbrzymiasz tutaj. To nie ma na zasadzie, że no walczyłem kiedyś z 20 naraz jedną ręką, tylko są takie prawdziwe sytuacje, nie raz, nie dwa, po prostu tak naprawdę nie dochodzi do rozlewu krwi. Że nie...
Nie, bo wiesz, to są sytuacje prawdziwe. One są napisane... Znaczy ja wprowadzam czytelnika w świat taki W sposób ciekawy i powiedzmy w sposób anegdotyczny piszę o sytuacjach niebezpiecznych, o sytuacjach wesołych, bo zdarzyło mi się kilka sytuacji, że gdzie pojawił się nóż, a skończyło się to naprawdę śmiechem. I może taka jest prawda, może czasem jest ten brutalny świat, on jest czasem niebezpieczny, bo ktoś tam, coś komuś się dzieje złego, a czasami on jest śmieszny po prostu, nie? Ktoś robi, napina mięśnie, a za chwilę powietrze z niego uchodzi i może tak jest częściej. Może ten świat jest weselszy niż myślimy.
Bo na przykład była taka sytuacja opisana, że miałeś, naprzeciwko ciebie było 6 ludzi, tych budowlańców, tak? To też ciekawe, że bardziej od budowlańców boisz się tylko rolników.
Znaczy inaczej, ludzie, którzy pracują fizycznie, to są naprawdę bardzo silne stworzenia i z nimi to nie ma żartów. I to nie jest jakaś sztuczny mięsień, który tam, wiesz, starcza na chwilę, nie można się, wiesz, podnieść 100 czy 200 kilo przez minutę i super, nie? Ale wiesz, jak masz gościa, który 8-10 godzin, wiesz, ciągnie pług za sobą bez traktora, no to nie ma żartów z takim gościem.
<laughs> Jeśli chodzi o sztuki walki, są sztuki walki, które są nastawione tylko na poszczególne jakby aspekty walki. Walka w parterze, w bliskości kopnięcia, uderzenia ręką, jak w parę uderzeń kogoś pozbawić przytomności, tudzież sztuki walki, które polegają na tym, że trzeba mieć masę. Czy są sztuki walki kierowane dla ludzi, ponieważ tak sobie wyobrażam, że jakbym był napastnikiem, to bym szukał jak najsłabszych ofiar. Czy w tym momencie są sztuki walki, które są dopasowane dla ludzi niepełnosprawnych, dla ludzi z ograniczeniami motorycznymi, na wózkach, dla ludzi ze słabym wzrokiem?
No to jest ciekawe pytanie i to bardzo fajne. Mnie ostatnio na przykład widziałem na Facebooku, jak odbywały się zawody osób na wózkach inwalidzkich. One naprawdę boksowały. Bardzo fajnie to wyglądało. W brazylijskim jiu-jitsu są zawody, gdzie startują ludzie, którzy mają odciętą kończynę dolną i w tym grapplingu w parterze się nie poruszają. To jest taki styl wężowy. Faktycznie tutaj można owinąć się wokół ciała przeciwnika i bez nogi czy bez ręki to się dzieje. I jak są ludzie, którzy się nie poddają, bo właśnie to jest tak powinno być życie. I te przykłady ludzi, którzy pomimo że jakichś tam wad, nieszczęśliwych wypadków pokazują, że są na scenie, nie do pokonania i walczą. I właśnie walka powinna być nie tylko na ringu, ale i w życiu, więc są tacy ludzie.
W książce piszesz, że...
A sztuki walki to właśnie brazylijskie jiu-jitsu. Są też systemy takie, że to bardziej tak naprawdę chodzi o to, żebyście wy, którzy myślicie, że jesteście słabi, przestali w to wierzyć. Macie uwierzyć, że jesteście silni, że jesteście w stanie się obronić i tylko na tym temat polega, bo sztuki walki to jest tylko alfabet, który wam pokazuje, jacy naprawdę jesteście groźni. Człowiek to jest maszyna do zabijania i jesteśmy stworzeni. Przecież tam podporządkowaliśmy sobie cały świat, także nasz instynkt to jest po prostu wojowników.
No właśnie, a propos bycia wojownikiem, piszesz w książce, że trener to jest bardzo ważna funkcja.
Myślę, że jeżeli macie szczęście do trenera, który faktycznie kocha to, co robi, jakby nie jest jakby za karę w swojej pracy, No to dzięki takiemu wizjonerowi on po prostu widzi młodego człowieka, chudego, słabego, ale wie, że on może zostać mistrzem świata, mistrzem Europy. Jeżeli ma się szczęście, to on także, wiesz, jest doradcą, przyjacielem i no tego każdemu życzę, że spotkał na swojej drodze prawdziwego trenera.
Ty trenujesz ludzi od parunastu lat i czy udało ci się wyćwiczyć takich przyszłych mistrzów albo już obecnych mistrzów?
No, wiesz co, no, zmuszasz mnie do tego, żebym się chwalił, ja jestem taki skromny właśnie, ale na przykład 2011 rok przyjeżdżamy z Mistrzostw Europy w Paryżu, gdzie odbywały się zawody grapplingu i przywozimy jako klub MMA Poznań 24 medale z Mistrzostw Europy, więc tutaj no, dzieje się tego tyle, że za dużo by wymieniać tak naprawdę, co można osiągnąć.
Tak jest.
To jest naprawdę, jak się ciężko pracuje, to jest proste.
A jak byłeś młody, to co ciebie motywowało? Z książki poniekąd wiem, że filmy.
No, myślę, że to każdy z nas, ludzi, młodych ludzi, marzy o czymś, marzy o pięknej dziewczynie, marzy o tym, żeby być bohaterem, herosem, no i to się dzieje. Za moich czasów nie było takiej fikcji, że się włączało komputer i można było po prostu udawać kogoś za pomocą joysticka. Tutaj naprawdę trzeba sobie ciężko pracować i ci, którzy są pracowici, po prostu dochodzą do takich fajnych wyników. No przede wszystkim, ale filmy też mnie motywowały oczywiście. Myślę, że na początku musi być fikcja, musi być fikcyjne jakieś marzenie, musi być też jakaś wyobraźnia i te komiksy właśnie są świetnym tematem tego typu, gdzieś nas zaprzyjaźniają, bo tutaj w komiksach nie ma ograniczeń. I kiedy tak się dzieje, kiedy idziesz tą ścieżką, no to dochodzisz do czarnego pasa, a kiedy jesteś czarnym pasem, to faktycznie to, co jest w komiksach, to prawie prawda.
To tuż ja naczytałem się dużo komiksów i mang z gatunku shonen i superbohaterskich i wierzę w to, że nie jestem słaby i chciałbym się przekonać dzisiaj tutaj w radio, czy czytelnik komiksu jest w stanie w ogóle równać się tak naprawdę z wojownikiem MMA. Także będzie chwila, moment. Atak od tyłu, żeby miał więcej szans. Proponuję się w ten sposób ustawić. Paweł nic nie wie. Jezu! Dobra, dobra. Okej. Jestem spacyfikowany, już cały drżę. <laughs> Tak, to był...
I masz nie chodzić na wagary, jasne?
Jasne, okej.
Masz się dobrze uczyć, jasne?
Tak jest.
Dobrze.
Ale ja już skończyłem studia.
To tym bardziej.
Uczymy się całe życie, tak. To był fizyczny dowód na to, że jednak czytelnik komiksu ma małe szanse z
Z dobrym pedagogiem.
wieloletnim zawodnikiem MMA. Tak, tutaj jesteśmy w radio i tego nie widzieliście, aczkolwiek nagrywamy całą dzisiejszą audycję na wideo, także tym bardziej musicie znaleźć audycję prosto z kadru na Facebooku, żeby zobaczyć całą tą sekwencję. Ja przypominam jeszcze raz, że jest do wygrania książka właśnie Paweł Jóźwiak, Bramkarz, Dzikie Zwierzę, aż 3 sztuki oraz takie komiksy jak Naruto, One Piece, Bleach oraz Soul Eater. Wystarczy, że znajdziecie prosto z kadru na Facebooku, polubicie MMA Poznań Gold Team, napiszcie komentarz do nagrody, którą chcielibyście wygrać. No i ten komentarz musi być jak najlepszy, żeby móc wygrać. Dziękuję Ci serdecznie, Paweł, za poświęcony czas.
Dziękuję.
Miło mi się ciebie biło.
<laughs> Mi się niemiło obrywało. <laughs> Najadłem się trochę wstydu.
Strachu.
Czyli jednak czytanie Batmana nie daje tyle sił, ile...
Znaczy następny komiks i myślę, że będziemy miał więcej szans.
Mam nadzieję. Dobrze. A teraz zapraszam was na kawałek tradycyjnie z wytwórni Export Label.